Czy warto wymieniać urządzenie MC33 na MC34? Tak czy nie? Jeśli nie zależy nam na najnowszej wersji Androida, bądź nie korzystamy ze skanerów dalekiego zasięgu w takich wymagających środowiskach, czy to jasnych, zewnętrznych, czy to nie potrzebujemy odczytywać kodów kreskowych z odległości rzędu tam 20-30 metrów, to nie. Natomiast jeśli nasz system WMS-owy, MES-owy czy jakikolwiek inny wymaga nowszego Androida niż 14, jeżeli dużo pracujemy na zewnątrz i chcemy mieć cały czas kontakt z naszym systemem, więc gdzie nie mamy Wi-Fi, musimy zastosować sieć 5G, to to są te dwa główne czynniki, które determinują wybór właśnie nowego urządzenia MC34. MC33 dalej jest w sprzedaży, pewnie przez jakiś czas będzie, natomiast MC34 jest jego naturalnym rozwinięciem, naturalnym następcą.